Naprawdę. Naprawdę tego świata nie ma co liczyć, bo jak świat, tak prawda jest skończona niedostatecznie. Ostatecznie jednak przebaczamy i maczamy ręce w żalu po cichu, w imiennym nic, po nic i za nic, ale przez nic to tobie. Co po tobie? Mam dziurę. Jak ty mi, my tak sobie wiecznie, ale było mlecznie i koktajlowo do czasu, gdy ty mi nic i gdy ja tobie niewiele więcej, bo tobie po naszym tamtym spasłym w grzech tygodniu mogę co mam. Mam co mam. I mlaszczę, nie klaszczę, nie łaszę fretki i kredkę do ust też już schowałem. Wymalowałaś mi kredką oczy, byłaś jak bułka po maśle. Jesteś Everest kinematograficznych marzeń. Walcza, kocie walczy, wiosna nie daje cię topić, a grzybek nie może opić, że pod gołdrą puchową w oplocie ciał ma tylko dzikość snu bez snu. Przy zamkniętym okiennym oku, jednym i drugim szklanym włóknem myśli przezroczyście matowo to i owo staje się małym białym karłem, meliczną opowieścią o gwieździe i jej pomruku, ty tuku, tuku. No w każdym bądź razie pozdrowienia dla tej pani.
Zostań, zostań kolego. Robert Franczyk, znasz zasady? Czas?
No dobra. Wiersz drugi. Boże mój Boże, mówisz, że w proch się obrócę, a ja za srebrniki obracam twoje panienki.
Dobra, drodzy Państwo, komu przypadł do gustu Robert Franczyk, kartki niebieskie do góry.
A komu Kuba Grzybek, żółta karteczka do góry. I liczymy.
To ja liczę niebieskie. Kartka bokiem nie jest zbyt dobrze widziana, tak. Wiesz? Nie masz kartki?
Jeszcze.